Przed nami przedświąteczny tydzień. Planety będą nas wspierać w przygotowaniach, szczególnie znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, które na początku tygodnia będą jeszcze spokojne, jeszcze niezdecydowane co do tego, gdzie chciałyby pojechać, co chciałyby kupić, kogo chciałyby zaprosić albo nie do świątecznego stołu, ale już od środy ogniści będą bardzo konkretni i bardzo zdecydowani. A najbardziej oczywiście barany, które w tym tygodniu czeka bardzo duża zmiana planetarnej aury, dlatego że Słońce przechodzi przez koniec waszego znaku zodiaku, dostarcza wam bardzo dużo sił i nowych pomysłów i już w środę do waszego znaku wkroczy Merkury, czyli przyniesie wam nowe pomysły, przyniesie wam olbrzymie ożywienie umysłowe. Będziecie szukali jakichś nowych zainteresowań, będziecie chcieli, żeby wszystko układało się po waszej myśli. Dobrze to wróży podróżom, jakie barany będą organizować w związku z Wielkanocą, zakupom, ale może też sprawić, że w środę różne plany mogą się niespodziewanie zmienić. Dlatego bądźcie spokojni, nie reagujcie na nic nerwowo, dlatego że pełnia, która w piątek będzie w opozycji do waszego znaku zodiaku, może sprawić, że wybuchniecie i powiecie komuś o kilka słów za dużo. Od soboty na szczęście o wiele spokojniejsza aura. Wenus, planeta miłości, szczęścia i zabawy, wkroczy do znaku barana i zapewni baranom bardzo spokojne, bardzo udane święta. Okaże się, że wszystkie decyzje, jakie podjęliście, jednak wyszły Wam na dobre i nad całym chaosem i bałaganem udało się zapanować. Lwy w tym tygodniu również będą zajmować się domowymi sprawami i nie dziwne, bo Wielkanoc coraz bliżej. Od środy Merkury pomoże lwom zrobić bardzo udane zakupy, ale też mimo tego przedświątecznego zamieszania będzie sprzyjać zawodowym sukcesom. Więc już planujcie, co kupicie i co ugotujecie, ale zwróćcie uwagę na to, że w pracy mogą pojawić się różne zyskowne propozycje. Szczególnie czwartek i piątek to jest dla lwów taki czas, kiedy warto jest łowić różne nowe znajomości i wiadomości, bo może się okazać, że jakaś okazja sama puka do waszych drzwi. Strzelce będą popędliwe, będą trochę nerwowe, nie będą chciały się do nikogo dopasować ze swoimi świątecznymi planami, a wiele strzelców najchętniej powiedziałoby do widzenia Państwu, jadę na Wielkanoc gdzieś w jakieś miejsce, gdzie nikt mnie nie znajdzie, gdzie nie będę musiał gotować, sprzątać i się o wszystkich troszczyć. Spokojnie, nie musicie być aż tak radykalni. Od środy Merkury pomoże Wam się lepiej ze wszystkimi dogadać, a w sobotę Wenus, która utworzy trygon do Waszego znaku zodiaku, spowoduje, że jednak będziecie w dobrym humorze i okaże się, że rodzina wcale nie jest taka zła.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, mogą w tym tygodniu być trochę zmęczone, a nawet zniechęcone. Będą już marzyć o Wielkanocy, a niektórzy także o zbliżającej się majówce. Byki będą senne, trochę niespokojne. Słońce powoli zbliża się do waszego znaku zodiaku i w tym tygodniu pomoże wam przede wszystkim kończyć stare sprawy. Więc najważniejsze jest, żebyście nie mieli zaległości na święta. A od soboty olbrzymi przypływ sił, dlatego że słońce wkroczy do znaku byka i wszystkie byki poczują, że jednak świat jest piękny, Wielkanoc wspaniała, a rodzina bardzo, bardzo miła i spędzicie absolutnie niezapomnianą, udaną Wielkanoc. Panny również będą w dobrych humorach, ale Mars sprawi, że będą próbowały wszystkimi rządzić. W tym tygodniu lepiej się panien słuchać. Księżyc odwiedzi wasz znak zodiaku od poniedziałkowego popołudnia do środy wieczorem i przyniesie wam doskonałe pomysły. Uda się wszystko błyskawicznie zrobić, dom będzie lśnić, zakupy będą udane, a Wielkanoc już bardziej będzie sprzyjać odpoczynkowi, dlatego że słońce w trygonie do waszego znaku zodiaku sprawi, że miłość, przyjemności i oczywiście to, co stoi na stole, okaże się dla panien najważniejsze i będziecie z tego powodu całkiem nieźle się czuć. Koziorożce również trochę będą niespokojne. Na początku tygodnia okaże się, że trzeba załatwiać za kogoś różne sprawy, jeszcze pobiec do urzędu, jeszcze wysłać jakieś listy albo odpowiedzieć na zaległe maile. Tylko spokojnie. Merkury pomoże Wam to wszystko ogarnąć. W czwartek i piątek niestety może być trochę nerwowo z uwagi na pełnię, ale podobnie jak w przypadku panien, już weekend świąteczny będzie bardzo udany, słońce w trygonie i Wam bardzo mocno poprawi humor. Wenus za to w kwadraturze pomoże koziorożcom przez święta pomagać rodzinie, dlatego warto będzie słuchać tego, o czym mówią krewni, bo może się okazać, że jesteście komuś potrzebni, pomożecie, a nie będzie Was to wcale tak wiele kosztowało. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą energiczne, silne, w bardzo dobrych humorach. Bliźniaki mogą się trochę złościć. Od poniedziałku do środy księżyc w kwadraturze do waszego znaku zodiaku przyniesie bardzo dużo obowiązków, ale nie ma się co wściekać, trzeba się z nimi po prostu uporać. Dlatego, że od środy Merkury, który znajdzie się w sekstylu do waszego znaku zodiaku, przyniesie nowe pomysły, przyniesie bardzo dobre wiadomości i przyniesie też nowe zawodowe wyzwania, którymi nie trzeba się teraz martwić, bo będziecie realizować je po świętach. A Wielkanoc dla bliźniaków bardzo leniwa, bardzo odpoczynkowa. I Wenus, która w Wielkanoc będzie w sekstylu do waszego znaku, zapewni wam szczęście do ludzi i powodzenie w miłości. Wagi będą w tym tygodniu chciały przede wszystkim postawić na swoim. Zbliża się pełnia, która w piątek wydarzy się właśnie w waszym znaku zodiaku, a to spowoduje, że wagi będą czuły potrzebę, aby wszyscy się z nimi liczyli. Więc w tym tygodniu śmiało odwiedzajcie urzędy, idźcie do szefa załatwiać ważne sprawy.
Przemawiajcie innym do rozsądku, jeżeli istnieje taka potrzeba, dlatego że wasz autorytet może bardzo, bardzo wzrosnąć. Ale w piątek, kiedy ta pełnia w okolicach południa wydarzy się właśnie w waszym znaku zodiaku, postarajcie się unikać konfliktów, nie oceniajcie nikogo surowo, dlatego że jeżeli się wściekniecie, to sytuacja może wymknąć się spod kontroli. Na szczęście od soboty Wenus w opozycji sprawi, że wszyscy będą dla was wyrozumiali, życzliwi, serdeczni, no i w różnych świątecznych przygotowaniach i pracach bardzo chętnie wam pomogą. Wodniki w tym tygodniu nie muszą się o nic martwić, planety będą bardzo mocno Wam sprzyjać. Mars w trygonie pomoże zrobić idealne porządki, bardzo szybkie zakupy i jeszcze się okaże, że jakimś cudem wodniki mają sporo wolnego czasu dla siebie. Bardzo dobry tydzień, żeby zadbać o zdrowie, a od środy Merkury, który znajdzie się w sekstylu do Waszego znaku zodiaku, będzie bardzo mocno sprzyjać temu, żebyście spotkali jakieś bardzo miłe, życzliwe osoby, więc warto chodzić na różne służbowe spotkania, sąsiedzkie ploteczki, dlatego że sporo różnych ciekawych rzeczy się tam dowiecie. A Wielkanoc przede wszystkim spokojna, słońce w kwadraturze zatrzyma Was na dłużej przy świątecznym stole. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, będą bardzo mocno przeżywać święta, dlatego że te znaki zodiaku są tradycjonalistami i bardzo przejmują się tym, czy wszyscy z rodziny dobrze się czują i czy każdy jest innym osobom potrzebny, chciany i lubiany. Raki będą wszystkich łączyć, będą pośredniczyć pomiędzy krewnymi, będą bardzo zajęte organizacją różnych świątecznych planów. Wyjdzie to wszystkim na dobre, ale wy sami możecie poczuć się tym jednak zmęczeni, a nawet trochę we wszystkim osamotnieni. Więc w czwartek i piątek, kiedy księżyc znajdzie się w kwadraturze do waszego znaku zodiaku, radzę poprosić innych o pomoc, a będzie wam łatwiej. Za to Wielkanoc już udana, już spokojniejsza. Słońce w sekstylu sprawi, że nie będziecie się wszystkim aż tak mocno przejmować. W bardzo dobrych humorach w tym tygodniu będą skorpiony, będą skorpiony silne, będą bardzo pewne siebie. Słońce będzie im pomagać nadrobić różne zaległości, więc nie musicie się tak mocno niczym martwić. Jeżeli musicie załatwić coś w urzędzie albo spotkać się z ważną osobą, to radzę wybrać do tego poniedziałek i wtorek, kiedy Merkury jest w trygonie do waszego znaku zodiaku, bo potem już mniej ważnych rzeczy będzie się działo. A Wielkanoc przede wszystkim sprzyja spotkaniom z innymi osobami, sprzyja też odnawianiu różnych starych znajomości i przyjaźni, dlatego że Słońce w opozycji do waszego znaku zodiaku spowoduje, że wszyscy będą się chcieli z wami spotkać, a wy też będziecie życzliwi i wyrozumiali dla innych ludzi. I ryby, które czeka bardzo udana, spokojna Wielkanoc, ale w tym tygodniu jeszcze Merkury i jeszcze Wenus są w waszym znaku zodiaku. Do środy, kiedy Merkury opuści wasz znak zodiaku, rybom opłaci się załatwiać różne ważne, zawodowe, służbowe sprawy. Merkury przyniesie dobre pomysły, sprawi, że ważne osoby będą wam życzliwe, a Wenus, która jest w waszym znaku zodiaku do soboty, może sypnąć pieniędzmi, więc warto przede wszystkim zajmować się tematami finansowymi.
Bo w święta już tylko miłość, zabawa i przyjemności będą Was interesować. Słońce w sekstylu do Waszego znaku zodiaku sprawi też, że różne podróże, w jakie się wybierzecie, będą bardzo udane, więc nie narzekajcie, że trzeba gdzieś jechać, bo okaże się, że wyniknęły z tego same dobre i miłe rzeczy. Wszystkim znakom zodiaku życzę udanego, miłego tygodnia, wspaniałych świąt wielkanocnych, a po dokładny opis tygodnia zapraszam do obejrzenia filmu, który przygotowała Izabela Podlaska-Konkel.